Rubież. Dzikie i niebezpieczne miejsce.
Nie znajdziesz tu sprawiedliwości! Tylko rozpacz i mrok!
Wiedziałem, że szkolenie cię na łowcę demonów było błędem.
Witajcie, z tej strony Scorpion. Oto perfidna potyczka. Nie mił ogrody doktora Huka. Doktor Huk ma serdecznie dosyć jajek i zajączków. Wybierz klasy i znajdź wspaniałości, które ukrył w twojej talii. Okej. To wybieramy sobie bohatera. Jak widać, Demon Huntera nie ma. Ale za to są inne klasy. No to wybierzmy sobie wojownika. Ciekawe, jak mi pójdzie. Oby szybko i sprawnie. Bo już dwie lub trzy potyczki miałem do czynienia, niestety przegrałem.
Garrosh kontra Garrosh!
Zwycięstwo albo śmierć! Ha! Pokaż, co potrafisz!
No spróbuję. Takie mam oto karty. Trochę drogie. Zobaczymy, co mi da. Na wymianę. Ha. Niewiele lepsze dało, w sensie many.
Wydawało ci się, że dostaniesz koszyk jajek, czy co?
O! Spryciarz.
Dobre zagranie.
Na dzień dobry zrobił coś takiego.
Ha! Witaj.
No to już mamy mały problem.
No witaj, witaj.
No niewiele mogę zrobić.
Co teraz?
Udało mu się. Dostał tą kartę. Czy przegram, czy wygram, to się okaże. Zrobię tak i tak.
Gotowe.
To mnie może podratuje.
Wykryto walkę.
Okej.
Powiem wam taką ciekawostkę, że była sytuacja, w której wygrałem, nagrałem odcinek, ale niestety program do nagrywania nie pozwolił mi, czy po prostu zrobił się jakiś błąd, gdzie nie nagrało zupełnie dźwięku. No i teraz próbuję kolejny raz. Może tym razem się uda, wszystko fajnie.
Co teraz?
Zobaczymy. No nie tak miało być.
Dobre zagranie.
No cóż. Nie poszło mi po mojej myśli. Ja się bronię, on wykłada miniony. Bo miał na początku tą przewagę, że mi zniszczył tamtego hukobota. Czy cokolwiek tam to było. <laughs> To czy to, ja wiem. W sumie prawie na jedno kopyto.
Gotowe.
No dawaj ziom. Może sytuacja się odwróci. Na plus dla mnie.
Pancerz jak ulał.
Chyba jednak nie.
Dobre zagranie.
Gościu wie co robi. Pancerz sobie buduje. Ty my coś z tym zrobimy.
Ktoś tu dostanie toporem.
Tylko pytanie co? No dobra, tam kilka punktów pancerza niech mu będzie. No nieźle pomyślał.
Dobre zagranie.
No ja mam pecha. Jak widzicie, nie idzie mi, karty mi nie idą. Zresztą już to wam udowodniłem w co najmniej kilku, kilkunastu odcinkach z tej serii i innych, jeśli chodzi o HearthStone. Taki myk.
No nie, ale jazda.
Początek.
Dobre to było. Przydałoby mu się to zniszczyć.
Śmierć czeka. Nieszczęsne dusze.
Really? To już w ogóle całkiem przegram. Muszę to usunąć. Jego stół, jak i mój.
Muszę wybrać.
Dobra. To robimy tak. No i tyle. Ja dostałem nieźle wciry. On ma sporo pancerza, energii.
Przyjmę każdy cios.
No niestety. Jeszcze sobie dopakowuję pięknie. Dobre, dobre. Czy coś mogę? Może w ten sposób.
Wracać do roboty.
Słabo to widzę po mojej stronie. No chyba, że mu się skończą karty. Albo fart, co raczej nie widzę. Ha, dobra. To mi dało? Nie no, proszę was. Smoka nie mam, same mechy. Super. Musiałem tak zrobić. W sumie, czy naprawdę? No chyba tak. No pięknie. Będzie miał mechy za pół darmo. No i sytuacja lipna.
Co teraz?
No właśnie, co teraz? Muszę mu to zniszczyć. Okej, wlazło. Jeszcze raz proszę. I tu nie wejdzie. A jednak.
Nie mogę tego zrobić.
No i lipa. To mi pozostaje.
Gotowe. Zagranie. Dzięki.
Co z tego? Teraz mi to rozwali.
Szarża naprzód!
A jednak nie. Dziwię się, że nie zrobił ataku. No dobra, ciśniemy w ten sposób. No dawaj, wyrzuć wszystkie karty.
Wyzwól umysł z łańcuchów.
Spoko. No już to wszystko. Super. Ta karta jest moim zdaniem tutaj niepotrzebna. O. Gites majonez. No i walimy w face'a. Może tym razem się podda. I nam się uda. Dobra, ma tyle życia co ja. Udało się. Ej, no.
Dobre zagranie.
Nie bawię się w ten sposób.
Na coś on czeka. Pewnie ma za mało many. Dobra, ma 14 życia. 13. Jeszcze dwie tury i może wygram. Wow, a jednak nie.
Dobre zagranie.
Gościu mega się broni. To widać perfidnie. Nie poddaje się. Ale nie ma kart. Trochę źle zrobiłem. Mogłem najpierw to użyć. Nie ma kart. Nawet jak wyłoży, to jakoś wielce się tym chyba nie będę przejmował. Takie coś. No dobra. Tylko że broni nie mam. No i to jest najzabawniejsze. Idziemy w face'a. Aby go szybciej uwalić. Przegrałeś? Podajesz się? A jednak nie, no co za ziom.
Niesamowite.
No spoko. Jak dojdzie mi teraz dobra karta, to mogę wygrać. Choć też nie do końca. Wow.
Dobre zagranie.
Muszę wybrać.
Co by tu zrobić?
Smok chyba jest głodny.
Dobra. Uwaga. No to chyba mamy wygraną. Uwaga. Kiedy się podda? Jednak nie no. Jaki koleś. Widzi, że ma... No właśnie, o to chodziło. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie do następnego odcinka. Cześć!